Gdyby ktoś ci taką walkę teraz zaproponował, czy ta sportowa ambicja podrażniona przez te słowa z Szymonem Kołeckim?
Ale jaką? Z kim?
Czy byście takich w przyszłości?
Kurwa, ale ten...
W przyszłości.
Słyszałeś go? Wychodzę na halę, wszyscy dopingują drugiego, mówię sami przeciwko wszystkim i mówię, to zaraz szybciutko się skończy wasza, wiesz, nie?
No, dokładnie. No.
Zabawa.
No.
Myślałem, że wybuchnę zaraz, wiesz coś, bo mówię, no nie może tak być, nie? Generalnie to brakuje mi wokabulary teraz, tych słówek, żeby te zdania były ładniejsze. Dobrze jest zarabiać w dolarach i wydawać w złotówkach w Polsce, nie?
No to najlepiej, wiadomo, najlepiej.
<laughs>
I understand why they doubted this line of profession. Don't have too many succeed, but I'm gonna come back with a diamond. You bring that pressure to me.
Panie i panowie, witamy was na kanale 6pak TV, sponsorowym przez 6pak Nutrition, a dzisiaj jesteśmy w Poznaniu, w Czerwonym Smoku. Z nami specjalny gość, prosto z Coconut Creek z Florydy, Mateusz Gamrot. Siemanko, Mateusz.
Witam, Marcin.
Mateusz, najpierw może zacznę od tego. Jesteśmy w twoim pierwszym czy drugim domu. Który z tych domów, czy American Top Team, czy Czerwony Smok, w twojej głowie figuruje, to jest taka baza twoja do przygotowań, główny klub, a który jest tym, że tak powiem, drugim domem?
No, Czerwony Smok jest moim polskim domem rodowitym, w którym, wiesz, jestem od zawsze, tak jakby, no, żeby też nie pomylić, ja mieszkam w Polsce po prostu, te moje wyjazdy na Florydę zdarzają się takie długie i dlatego tak wiele ludzi myśli, że się przeprowadziłem tam do Polski, do Stanów. Ale z kolei moją bazą taką rodzimą do przygotowań do walki myślę, że jest American Top Team, powiem Ci, no tam bez wątpienia jest z kim pracować, można się naprawdę dobrze przygotować, latam tam już praktycznie od 8 lat, więc też jestem dobrze zakorzeniony już tam i z zawodnikami, z trenerami, i z moim pokojem 2 na 2 u góry, wiesz, więc naprawdę cenię sobie tak jakby też te dwa kluby, bo to są dwa różne kluby, dwie różne metodyki treningowe, sparring partnerzy, trenerzy, więc dla mnie jako zawodnika jest najlepiej czerpać tak jakby wiedzę z dwóch punktów. No i ja to mam, dlatego jestem bardzo szczęśliwy.
A jak wracasz tutaj, to próbujesz tą amerykańską myśl treningową, bo oni, tak jak wspomniałeś, troszeczkę inaczej się tam przygotowują. Próbujesz tutaj też ją, że tak powiem...
Uzupełniamy się, ale tak jak na przykład dzisiaj Filip pokazywał też technikę jiu-jitsu, to zupełnie inną niż była w Stanach po prostu, więc wiesz, to co powiedziałem przed chwilą, lubię sobie wracać tu, bo wtedy się uzupełniamy. Ja pokazuję to, co się nauczyłem w Stanach, a teraz byłem stary, no 5 miechów, więc naprawdę przywiozłem dużo nowości, dużo technik, dużo innych spostrzeżeń, takich tak jak dzisiaj, wiesz, na 10:30 mieliśmy jiu-jitsu, ale ja wcześniej na 9:30 zrobiłem z Borysem i z Rajem, to zrobiliśmy typowo MMA, takie poruszanie się, więc zrobiliśmy amerykański styl, teraz przyszedłem, dorobiłem polski styl jiu-jitsu i wiesz, i kompletnie 2 godzinki sobie zamknąłem, mamy 12 godzinę, happy.
Wspomniałeś o tym, że jesteś z Polski, że promujesz Polskę, tak, jesteś naszym takim, można powiedzieć, towarem eksportowym, no bo jesteś zawodnikiem, który osiąga wielkie sukcesy.
Ambasador lepiej brzmi, albo najlepiej reprezentant.
I bardzo fajnie reprezentujesz też naszą polską mowę, bo ja jestem mega fanem twoich wywiadów i ogólnie uważam, że to jest też, że właśnie bez krępacji, bez żadnych kompleksów wchodzisz i nawet Po prostu mając jakieś tam podstawy tego językową, nawet uzupełniasz sobie, co nie dopowiesz, to dopokazujesz, albo i to jest ogólnie zajebiście. Ogólnie to postrzegasz, bo nawet pisałem kompilacje, chyba EBB zrobił dwie kompilacje.
O Jezu, no.
Jak ci się to podoba? Bo szczerze mówiąc, no, parę dni, gdzie miałem gorszy humor, mi to po prostu <laughs> uśmiech na twarzy po prostu narysowało.
Generalnie wiem, znaczy generalnie fajnie, że ten EB poszedł w stronę taką pozytywną tego wywiadu, a nie negatywną, tak jakby, że on to zrobił prześmiewczo, ale takim pozytywnym akcentem, więc nawet jak ja to oglądałem, to sam się śmiałem, no ale też od razu myślałem, że wybuchnę zaraz, wiesz coś, bo mówię, no nie może tak być, nie?
No,
Ale co do tego dobrym porównaniem jest i często tego używam, że mój angielski to jest jak nauka jazdy samochodem pomiędzy pachołkami, a ja po prostu walę na wprost <laughs> i przyspieszam.
no dokładnie, oczywiście. Docierasz do celu, docierasz.
Ale właśnie jadę i jest zabawnie przy tym, wiesz, no teraz trochę, generalnie to brakuje mi wokabulary teraz tych słówek, żeby te zdania były ładniejsze, ale szyk zdania już tam potrafię powiedzieć, przyszły, przeszły, teraźniejszy, coś tu.
No, jest, no właśnie, no, widać progres i...
Ale teraz najwięcej mi dało to jakby przebywanie z tymi Amerykańcami w Stanach, no bo jedynym moim polskim kompanem był Zabor, <laughs> z którym sobie dość często żeśmy sobie latali, ale to było około treningowo po prostu w klubie czy tam w Dorsach musiałem porozumieć się po angielsku, więc nabrałem takiego, wiesz, ładu. Dziękuję za miłe słowa, że jest progres. Wiadomo, jeszcze wciąż dalekiej drogi, żeby była perfekcja, ale właśnie nie wiem, czy ta perfekcja jest skazana, wiesz, jak to czasem prostolinijnie kurwa, tam przeładować i
No właśnie nie, właśnie przed chwilą rozmawiałem z Gulim, że na przykład na przykładzie Niemiec, że dużo, że tak powiem, z arabskich krajów tam dotarło osób i bardzo dużo tych słów jest powszechnie używanych teraz arabskich, więc może będziesz tym, który zapoczątkuje <laughs> jakieś slangowe polskie słowa, może inne niż nasza kurwa po prostu międzynarodowa.
<laughs> W arabskim czy w... Aha, okej. Ale międzynarodówka w Stanach to oni ją uwielbiają, człowieku, nie? Tam w American Top Team to co drugi mówi, kurwa, nie?
No i o to chodzi.
<laughs> Jest szczęśliwy, a ja co drugie słowo mówię let's go, wiesz. I oni się cieszą, ja się cieszę, wiesz.
No i wspomniałeś o tym pięciomiesięcznym pobycie.
<laughs>
Zostawiasz najczęściej, bo kilka razy zdarzyło ci się chyba wziąć żonę i dzieci, ale głównie jesteś sam. Jak sobie w ogóle radzisz z tą rozłąką i czy to jest jeden z cięższych aspektów, czy to jest do przetrwania? Bo wiem po sobie, bo też córkę widuję dość rzadko, więc wiem, jak to jest i mógłbyś to powiedzieć, jak sobie z tym radzisz i czy to jest wkurwiające, no.
No zaraz to poruszyłeś dwa różne tematy, tak jakby, bo nie widzę dzieci, no to jest przejebane. A jeszcze tak jakby w perspektywie, że kobieta nie umożliwia, czy tam robi problem, to już w ogóle jest, ja sobie nie wyobrażam takiej rzeczy, jakby nie mieć kontakt z dziećmi, bo to tylko się odbija na dzieciach przede wszystkim, wiesz, dzieci nie rozumieją dorosłych spraw, a chodzi o tak jakby częstsze wizycie się. I właśnie mnie właśnie tak jakby, znaczy daje mi to trochę napędu i motywacji, jak jestem w Stanach, nie widzę dzieci, bo mówię, wstaję rano, mówię, Wiesz co, to dla was, wiesz co, wstaję i naparzam, ale co rozmawiam z nimi codziennie na kamerze, to są inni po prostu, inaczej się odzywają, są więksi, więc bolą tak jakby te momenty, które już nie wrócą, no bo dziecko ma tylko dzisiaj tyle lat, już z dnia na dzień jest coraz starsze.
To dla nich, no.
Więc teraz też miałem kilkukrotnie możliwość właśnie ich zabrać do Stanów, no to fajnie, żeśmy spędzili ten czas, ale też wiesz, że oni mają wszyscy zobowiązania tutaj w Polsce, więc to też nie jest tak, że mogą być ze mną cały czas tam. Więc stąd też ta była ostatnia rozłąka taka. No ale no mówię, no jest to też tak jakby po coś, daje mi to jakiegoś kopa motywacji, też mam więcej czasu dla siebie. Poprzez to, wiesz, sobie zacząłem żonglować, robię psychomotorykę, robię oddychanie, mogę sobie drzemkę zrobić w ciągu dnia, więc wiesz, więc tak jakby jak ja siedzę w American Top Team, to cały dzień, niby, że na przykład trenuję raz dziennie, to i tak cały dzień jest obudowany jednostkami treningowymi, takimi do okolicznościami. Więc coś za coś po prostu, nie?
No jasne, no to przejdziemy trochę do mniejszych tematów. A jeszcze jedno pytanko takie związane z twoją rodziną troszkę. Nie planujesz się przenieść tam na stałe, no bo wspomnieliśmy o Zaborze. Zabor chyba jest bardzo zadowolony z tej przeprowadzki, więc nie myślałeś o tym, bo jednak jakby nie patrzeć, zarabiasz teraz dolary i to nie małe, więc
No, Zabor jest przeszczęśliwy, nie? No, on mnie namawia bardzo często. <laughs> Znaczy wiesz, no to lepiej jest, słuchaj, dobrze jest zarabiać w dolarach i wydawać złotówkę w Polsce, nie?
no to najlepiej, wiadomo, <laughs> najlepiej, no.
<laughs> Więc wiesz, więc trzymam się tej zasady po prostu, nie? Czy mieszkałem, czy bym nie chciał, wiesz, no teraz mieszkałem w Stanach, można powiedzieć, no przez pół roku, latam tam od 8 lat. Jak nie masz dzieci, to pakujesz torbę, lecisz i sobie mieszkasz tam. Jak masz dzieci, jeszcze dwójkę, to odpowiadasz za tą dwójkę po prostu.
No tak, tak.
Jedno jest starsze, drugie jest młodsze, każdego trzeba gdzie indziej puścić. Wiesz, ja raz, że lubię Polskę, wiadomo, mamy rząd, mentalność też moglibyśmy poprawić, ale generalnie lubię tu żyć, jestem stąd, mam swoje ścieżki wydeptane, mam swoich ludzi, więc dużo prościej tu się też niektóre kwestie odbywają. W Stanach jest wszystko oficjalne, takie publiczne, no, idziesz do kolejki, to stoisz na samym końcu. Tutaj mi się udaje przejść na sam początek, na przykład, wiesz, jak to, takie niektóre rzeczy, plus szkoła zaczęła szkołę, plus Anastazja zaczęła szkołę. Zabieram ich, liznęli trochę tej mentalności języka, wiesz, zaczynają sami mówić po angielsku, więc ja po prostu myślę, że mogę im stworzyć bazę taką, żeby zaczęli gadać po angielsku w dość wczesnym wieku, zrobić możliwości wyjazdowe, żeby naprawdę poznawali ten kraj, a jak będą chcieli sami, to sami się kiedyś wyprowadzą i tyle.
Ty nie chcesz, ty nie zostajesz.
A ja wciąż będę sobie tam do nich dolatywał po prostu, wiesz, no.
Okej, spoko, spoko, spoko. No przejdźmy do przyjemniejszych tematów. Twoja ostatnia wygrana, zdominowałeś Ludowita Kleina na dystansie 3 rund. Słyszałem wywiad, w którym żałowałeś, że to nie był pięciorundowy pojedynek, mówiłeś, że byś sądził. Jak w ogóle ten pojedynek, jak się nastawiałeś do tego pojedynku?
Znaczy,
No bo Ludowit Klein jest niebezpiecznym strikerem, ma nokauty głównie high kickami na swoim koncie, bardzo niebezpiecznie kopie. Jak się nastawiałeś przed tym pojedynkiem? Bo dużo, dużo, dużo ryzykowałeś jako w walce z nierankingowym przeciwnikiem.
no wydawało mi... No nie no. Zryzykowałem ogromną część. W ogóle w Stanach byli wszyscy w szoku. Dlaczego?
Bo tam jest znana mocno kalkulacja i wybieranie sobie przeciwników, ale wygrywając z nim tą walkę, to zyskałem nagle przy szacunku, bo no nagle, wiesz, wziąłem gościa spoza rankingu, zdominowałem go, wiesz, pokazałem różnicę poziomów i oni, wiesz, nagle dla nich jestem bohaterem, że można tak zrobić. Wiesz, patrząc z perspektywy czasu, zabrakło po prostu skończenia przed czasem, to już w ogóle byłaby taka wisienka. Ale przed pojedynkiem wydawało mi się, że będzie to mocniejsza walka po prostu, że on w ogóle nie był silny fizycznie po prostu, wiesz co, jakby wygląda na fizola, ale nie był fizyczny po prostu, więc też mi się ta walka tak układała po prostu.
Wyglądał na... Dokładnie. No.
Parę razy zejście samo wpadło w ręce i sam się przewrócił, to też grzech było nie wykorzystać tego, więc ona tak się potoczyła. Mówię, zabrakło skończenia, ale zawsze jest jakiś niedosyt, zawsze coś możemy więcej, więc
A czy była taka krytyka, głównie ludzie, którzy średnio się znają na MMA, oczywiście taką narrację obierają, że no nie kończysz przed czasem, nie jesteś widowiskowym zawodnikiem, z czym się totalnie nie zgadzam, bo walczysz naprawdę, według mnie, jeden z najbardziej widowiskowych zawodników z Polski. No i czy przejmujesz się tą krytyką, czy to potem spływa i wiesz, że no liczy się wygrana i niby zielony kwadracik?
ja to... Nie, no przede wszystkim liczy się wygrana jako sportowiec dążąc do celu. Wiadomo, ten entertainment też jest ważny, ale myślę, że tutaj było parę takich sytuacji dość, dość ciekawych do oglądania, więc nie można tak to powiedzieć.
Znaczy, wiesz co, ja byłem na przykład w szoku, że ten pojedynek był, każdy swój pojedynek jest widowiskowy. Ja na przykład byłem w szoku, że po pojedynku z Benilem Dariuszem też się krytykowali, a tam non-stop były kocioł, non-stop widowiskowe wymiany w stójce, w parterze i po prostu ja bym kurwa mistrz, przepraszam, szczęka mi opadła po prostu i naprawdę byłem pod dużym wrażeniem.
Tam było non-stopa, znaczy to ludziom... Znaczy ludziom nie dogodzisz, po prostu zawsze będą na coś narzekać. Ciężko znaleźć środek, wiesz, będziesz miał fanów, którzy będą ci kibicować, a będziesz miał tygrysów, hejterów, którzy będą ci cisnąć. Ja to powiem ci tak, na wszystkie portale, jakie tylko istnieją. Na Twittera wchodzę tylko pod stronę amerykańską. Wiadomo, jest parę tygrysów polskich, to się wyświetla, ale przez, no stary, no bo ty też bardzo długo już walczyłeś, no żeśmy razem zaczynali, wiesz, ja w 2000...
No dokładnie. Dokładnie. I z przeciwnikami, i z hejterami.
No, słuchaj, moja przygoda z MMA to w 2011 się zaczęła, to zobacz, to jest 14 lat prawie, więc no to wiesz, dlatego mówię, żeśmy razem zaczynali, to ja już się nauczyłem, kurwa, z nimi funkcjonować.
<laughs> No to ja też, ja tak samo.
Mnie to naprawdę nie rusza, bo ja większość nie widzę, a jak widzę, to się śmieję, a jak się nie śmieję, to jest, wiesz, masz 98 komentarzy pozytywnych i 3 negatywne, wiesz co, no to ciężko patrzeć na ludzi, którzy wylewają swoją frustrację na to, gdzie 3/4 zadowolonych, także chuj z tym, trzeba robić, co się lubi, przejść do przodu, być zadowolonym. Mi to sprawia niesamowitą przyjemność. Zarabiam hajs, jestem szczęśliwy, podróżuję po świecie, tworzę ze swojego życia wspaniałą przygodę, trenuję z najlepszymi zawodnikami na świecie, jestem kurwa siódmy w rankingu, więc kurwa.
Nie jest źle, nie jest źle. <laughs> Nie, nie brzmi to źle, nie brzmi to źle, kurwa.
<laughs> Więc każdy, kto se może, to niech se mówi, co chce, ale ja i tak robię swoje, stary, nie?
No i dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
<laughs>
Blisko było do swojego pojedynku z Saint-Denis, Benit Saint-Denis i Benny Saint-Denis.
Benny Saint-Denis, ta French guy.
Dokładnie. I co się stało? Czemu przestraszył się Mateusza Gamrota z Polski?
No polskich zapasów chyba, <laughs> polskich zapasów się przestraszył, nie wiem, no.
No czemu się przestraszył? Czy ty dokładnie coś wiesz, co tam dokładnie, czy były już jakieś rozmowy na ten temat, żeby ten pojedynek się odbył?
Znaczy nie no, gala jest we Francji 6 września. No i wszystko przed tą walką wskazywało, że tak to będzie, więc ja w sumie sam czekam na informacje. W tym tygodniu...
A ty jeszcze jesteś chętny, w razie jakby wypadł jego przeciwnik, bo on ma
Ale zaraz tam wrócimy do tego. Więc tak jakby przed tą walką dużo się mówiło o tym, że on będzie moim kolejnym, on sam też tak mówił, więc czekam ze strony organizacji. W tym tygodniu będę się chciał komunikować, żeby mi dali szybciej znać, bo jak wiesz, wypali ta Francja, to za miesiąc wracam do Stanów, na kolejne 2 miesiące, więc wiesz, nie?
No, oby Bóg dał, no wiadomo.
<laughs> No, więc zobaczymy. A miałem z nim historię po prostu przed tym Montrealem, wiesz, jemu wypadł rywal na tydzień przed. Zadzwonili do mnie, żebym z nim walczył. Ja już torby pakowałem i wagę zacząłem robić, człowieku, nie? No i nagle oni mówią, że on się nie zgadza, nie? Wiesz, co dla mnie było dziwne, bo kiedyś on już wyzywał do walk po prostu, wygrywał gdzieś się swoje walki i bardzo mówił, że chce z Gamrotem, z Gamrotem. Tym bardziej, że on jest parterowcem, więc tak jakby, wiesz, masz naturalny naturalnie wywodzisz się z parteru, gdzie ja jestem parterowcem, no to nie powinieneś się tego obawiać, skoro tam czujesz się najmocniejszy. No i po prostu się nie zgodził, więc dla mnie to był taki jasny sygnał, żeby...
Bo on jest wyżej w rankingu niż ty? Są za chwilę niżej.
Nie, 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 on jest 12, on jest 12.
A, okej, okej.
Wyżej w numerologii jest po prostu, nie?
<laughs> No, dokładnie, no.
<laughs> Że ma 12, ja mam 7, nie? <laughs>
W drugą stronę.
No, ale jest medialny, wiesz co chodzi, więc jest medialny, gdzieś tam widzisz, bił się z Poirierem i z Moicano, więc taka walka też na pewno byłaby dobra dla mnie. Plus we Francji to dużo Polaków by przyjechało, plus tam, wiesz, przeciwko im wszystkim, a mnie to nakręca. Ja lubię, jak wychodzę na halę, wszyscy dopingują drugiego, mówię sami przeciwko wszystkim i mówię, to zaraz szybciutko się skończy wasza, wiesz, nie?
No, dokładnie. No. Dokładnie.
Zabawa, więc właśnie to taki charakter, ale...
<laughs> Czyli wyszedł z niego po prostu kalkulator.
<laughs>
Dlatego nazywałeś się Bogiem strefy komfortu, tak?
Wyszedł tak, Bóg strefy komfortu.
To le kalkulator.
Tak.
<laughs>
<laughs> Dokładnie, no. <laughs> Le kalkulator. <laughs>
Ktoś z <laughs> swoich kolejnych przeciwników, no to chyba wszyscy Polacy i w ogóle większość fanów MMA by chciał zobaczyć swój pojedynek z Paddym Pimblettem. On też w negatywnych słowach powiedział o tobie, że nikt cię nie lubi i dlatego nie będzie z tobą walczył.
No.
Czy byś chciał takiej walki? No bo to chyba dużo hype na niego, więc...
To wiadomo, nie? No, wiesz, no wiadomo, wiadomo. Jeszcze wiesz, teraz się może trochę wzmocnił fizycznie, ale takie 2 lata temu to był dzieciak, wiesz coś, no to tam nie było żadnego zagrożenia, nie?
No tak. On też bardzo dużo tyje, więc to może negatywny niestety efekt przynieść.
Ta, no, jak idiota, nie? No myślę, że ten metabolizm na pewno mu się tak, no, wiesz, układ nerwowy i to, nie, no wiele znamy takich przypadków, którzy tyli nagle momentalnie w górę, później zbijali, później to i na nerwach to się odbijało grubo, wiesz, więc no, <laughs> Sam wiesz, więc mądre robienie wagi to jest kluczowe, a później też wracanie do formy też jest dość kluczowe.
Jeden z nich siedzi obok ciebie. A jak ty w ogóle widzisz, no.
No zobacz, ja jestem 10 dni po walce, a już sobie robię na sali, już sobie wiesz, już staram sobie do dietki wrócić.
No tak. No i to nie mało, tak jak tutaj wspomniałeś, to już kilka godzin spędziłeś.
No, ale to 2 godzinki, no 2 godzinki, jeszcze gumy dorobiłem, no ale to technika, przyjemność, wiesz, to nie takie, że przyszliśmy i sobie głowę chcieliśmy urwać od pierwszej minuty, tylko mądrze po prostu, technicznie do tego, więc a to, co robisz w życiu i sprawia ci przyjemność, no to wiadomo, że cię nie męczy, nie?
No oczywiście, oczywiście.
No.
A jakbyś sobie poradził? Czy ten styl jego, bo on jest właśnie no głównie takim niepoukładanym uderzaczem, tak? No i bardzo na parterze, tak?
Ale jest parterowcem. No właśnie, a ja w końcu czekam na rywala, z którym będę mógł się kręcić w parterze po prostu, bo większość moich ostatnich rywali, jak nie wszyscy, to byli po prostu stójkowicze, których podłoga parzyła i tylko wstawali za wszelką cenę wstać i moim głównym tak jakby zadaniem treningowym było kontrola przeciwników w parterze i gdzieś, wiesz, i utrzymanie ich i bicie czy poddanie. A tak jak będę mógł otworzyć swój potencjał tak jakby tego scramblingu, że będę mógł się rolować z nimi, skakać do poddań, oni będą mnie chcieli poddać, poprzez to będą się otwierać, no to wtedy zrobi się fajna widowiskowa walka, wiesz, namiastkę tego mieliśmy z Carukianem, gdzie on mnie atakował, schodził mi do nóg, to ja mam też wiele numerów przygotowanych pod kontratak po prostu, jak ktoś mnie atakuje, jak ktoś mi łapie nogi, jak ktoś ma moje plecy, więc wiesz, więc w końcu czekam na moment, aż takiego przeciwnika trafię i będziemy mogli, wiesz.
Może rewanż z Armanem.
No to by było dobre, on jest pierwszy w rankingu, no ale to wszystko od UFC.
No ale jednak pokonałeś go, powinno mu zależeć chyba na tym, żeby wiadomo, że jako pierwszy w rankingu nie będzie sięgał niżej, no bo jakby nie patrzeć, duży...
No tak, no ale to propozycję już dostał po prostu wcześniej ze mną, wiesz, on się nie zgodził, sam mówił o tym oficjalnie,
A czemu? Co powiedział, że jaki był...
że zasługiwał lepiej po prostu, że on liczy na kogoś top 5 czy coś takiego, wiesz. To wszystko zależy, wiesz, od organizacji, jak oni to chcą sobie ułożyć, wiesz, teraz biorę kolejny rozpęd, wiesz, miałem jeden rozpęd przed Benilem Dariuszem, co przegrałem, tak mówię, do pasa. Popełniłem błędy. Miałem drugi rozpęd, wygrałem kilka walk, miałem kolejną okazję z Hookerem, znowu przegrałem. Więc teraz wyciągnąłem tak jakby błędy z tych dwóch porażek, wiem co i jak nie zagrało, no i robię kolejny rozpęd teraz. No i mam nadzieję, że już wszystko zagra po prostu, więc potrzebuję takich, nie wiem, no w takim, wiesz, wiadomo, jak to co gadaliśmy, jak będę ich teraz kończył przed czasem, no to 2-3 walki i jestem blisko.
Do trzech aresztokami, mam nadzieję.
Jak nie takie, to myślę 3-4, czyli ten rok, przyszły rok i jak wszystko dobrze pójdzie, to będę znowu w okolicach samej góry, nie?
Co ze startami w jiu-jitsu, bo przez długi czas walczyłeś też na wysokim poziomie w jiu-jitsu, teraz troszeczkę chyba zwolniłeś. Planujesz jeszcze starty w jiu-jitsu bez kimon? Czy na razie odpuszczasz to na kosztem MMA?
Kurde, kładę tą energię na przygotowanie do MMA, bo tak jakby kiedyś ten poziom jiu-jitsu był troszkę niższy, że pozwalał mi przygotowanie z MMA wskoczyć na jiu-jitsu. Teraz bardzo jest wysoki ten poziom i też bardzo wysoki jest poziom MMA, więc ja staram się tak jakby gonić ten poziom MMA i tu się rozwijać, wiesz, bo możesz skupienie rozłożyć na dwa etapy, I wiesz, tu będzie 70 i tu będzie 70, a chcę stówkę walić cały czas w jedną stronę. Wiadomo, na pewno nie rezygnuję z obozów, z Leglock Campów, czy Pirania Campów, czy jakichkolwiek zorganizowanych takich w Polsce, bo uwielbiam jeździć na takie obozy, wiesz, szybkie zgrupowanie, 3 dni, 100 rund sparingowych, szybki wpierdol od najlepszych i wracasz, wiesz, 2 razy lepszy. Zawody, no mówię, zawsze też się to tak zgrywało, że to MMA, te UFC albo wyjazdy do Stanów się pokrywały, więc bardziej nie myślę nawet o startach. Nawet miałem kilka propozycji z takich organizacji, takie super fighty, żeby zrobić. Ale to zawsze mówię, coś przygotowania, coś wyjazd, coś tu nie grało, albo mało czasu było, a ja też nie lubię nieprzygotowany tak jakby wyjść, więc po prostu no trochę odpuściłem na rzecz MMA. No UFC, czołówka, muszę kurwa tam cisnąć, nie?
No dobra. Jako że my jesteśmy związani też z freak fightami, to musimy na koniec poddymić. Szymon Kołecki skrytykował twój styl walki. Powiedział, że jesteś świetnym, bardzo sprawnym zawodnikiem, bardzo dynamicznym. Niestety nie masz kowadła w łapie i przez to nigdy nie będziesz mistrzem świata. Czy ty byś w ogóle, jeżeli oczywiście czysto teoretycznie wiadomo, że jesteś w UFC i nigdy nie wypuszczą cię do żadnej innej organizacji, gdyby ktoś ci taką walkę teraz zaproponował, czy ta sportowa ambicja podrażniona przez te słowa z Szymonem Kołeckim, czy podjąłbyś się takich w przyszłości?
Ale jaką? Z kim? Kurwa, ale ten...
W przyszłości, czysto, jakie byś wybrał zasady?
Słyszałeś go? <laughs>
Trenerze? No wiesz, tutaj mniejszy zawodnik, no to może ustalić, nie? Zróbmy to.
Nie, słuchaj, widziałem to, ten fragment.
Wkurzyłeś się?
Znaczy, generalnie, poczekaj, bo widziałem ten fragment, później ten Andrzej Kostera mi zadał te pytanie, ja odpowiedziałem mu. Później dostałem z 5 wiadomości, że to było wyrwane z kontekstu, że generalnie Szymon się wypowiadał tak jakby z szacunkiem o mnie, tylko tak jakby to był wyrwany kontekst.
No tak, tak.
Tak jak powiedziałem też tam, ja szanuję Szymona, wiesz, co jest olimpijczykiem, był fenomenalny tam w MMA. Niestety, no nie jest już tak wybitny jak w podnoszeniu ciężarek, więc po prostu może mówić co chce. <laughs>
<laughs> No dawaj, dawaj, mów co myślisz.
Nie, bo to bez sensu, bo to się owijam w kółka, to nie, po prostu nic do tego nie mam. Może mówić co chce, jest okej. Jakbym miał kowadło, to bym nokautował może poprzednich rywali, wiesz, a jestem zapaśnikiem, reprezentuję zapasy i dobrze mi z tym i tyle po prostu, wiesz, pracuję nad stójką, myślę, że przyjdzie taki moment, że kurwa znokautuję jeszcze nie jednego.
To znaczy ja ogólnie też...
Znaczy słuchaj, na ulicy znokautowałem wielu, nie?
No <laughs> myślę, to nie jest temat na kamerę, coś tam się obijało się coś o uszy, ale wiadomo, że...
<laughs> Chodzi, no, na ulicy jest kowadło idealne. W klatce trzeba dopracować, wiadomo, nie? Holzman dostał, tak.
No właśnie. Nie pamiętasz Holzmana <laughs> właśnie, jak to pizdę.
<laughs> No.
Ja też nie, że stałem w obronie, ale no, na przykład GSP, jeden z najlepszych, legendarnych zawodników, też nie miał takiej potężnej prykiety w ręku, a
Słuchaj, Khabib 29-0 chyba tak, przez większość walk walczył tak samo jak ja, przewracał, kontrolował, bił. Od ostatnich kilku walk po prostu, tych ostatnich poprawił stójkę i parter zaczął ich po prostu tłamsić, poddawać i ubijać, więc po prostu to To jest też tak, że jedna walka wszystko zmienia.
poprawił stójkę.
Teraz gadałem tak, wyjdę do kolejnej, będzie to i zaraz powiedzą Gamrot z Stójkowiczem, wiesz co chodzi?
Dokładnie, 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 dokładnie.
Więc wiesz, nie ma co, nie? W moim sercu są zapasy, zawsze będzie single leg, kurwa, główka na zewnątrz, high crotch i tyle, nie?
No i o to chodzi. Mateusz, dziękuję Ci za twój czas, nie będziemy Ci dłużej zajmować.
<laughs>
Jeżeli chcesz komuś podziękować, to jest chwila dla Ciebie.
Tygrysom, wiadomo, nie? <laughs> Dają energię, ale też prawdziwym fanom. Cały klub, chłopacy tutaj, sponsorzy. Lecimy dalej.
A my dziękujemy, że oglądaliście ten odcinek i widzimy się za tydzień.